Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji pierwszego sezonu serialu The Book of Boba Fett w dosyć dziwnym dniu. I zanim przejdziemy oczywiście do standardowo najpierw części bezspoilerowej, a potem spoilerowej, chciałem się po prostu podzielić, nie wiem jak wy odbieracie to wszystko, ale dla mnie fakt tego, że pierwsze dwa sezony The Mandalorian dostawaliśmy w piątek i jakoś człowiek się przyzwyczaił i jakoś bardziej mi po prostu podchodził ten dzień niż teraz środa, kiedy ten serial wychodzi. Ja zdaję sobie sprawę, że seriale na przykład Marvelowe na Disney Plus również wychodziły co środę, ale autentycznie jakoś ciężko jest mi się przestawić do tego, jeżeli chodzi o tą zmianę tygodnia. Ale oczywiście to tylko taki mały off-top na początek z mojej strony, więc teraz przejdźmy do samego odcinka. Po pierwsze odcinka bardzo długiego, 53 minuty, daje nam o wiele większe pole do popisu, do opowiedzenia historii i rzeczywiście przez większość odcinka opłaca się to i daje to wymierzone bardzo mocno, powiedziałbym, efekty. Natomiast standardowo fabuła jest podzielona na dwie części. Pierwsza, krótsza, skupiająca się na współczesności, czyli okresie, kiedy Boba Fett już jest w posiadaniu teoretycznie Imperium Jabby i buduje swoją w jakiś sposób pozycję. I ta część jest słabsza, jest, wydaje mi się, mniej przemyślana w jakiś ogólny sposób, jak to ma być prowadzone i jest momentami dosyć dziwna, chociaż ma jeden niesamowicie przyjemny smaczek dla niektórych fanów, w tym między innymi dla mnie. Natomiast druga część retrospekcyjna, która pokazuje nam, jak Boba Fett żył po wydostaniu się Sarlacca na Tatooine, która jest związana z pewną grupą mieszkającą na tejże planecie. Na razie jeszcze nie będę mówił z kim, ewentualnie w następnych odcinkach już dla uproszczenia będę o tym wspominał. Natomiast sama ta część jest bardzo, powiedziałbym, bogata zarówno w akcję, dobrą akcję, jak i również pewnego rodzaju budowanie lore świata Gwiezdnych Wojen, chociaż z niestety różnego rodzaju sprzecznościami z już zaprezentowanymi wydarzeniami i postaciami związanymi z tym światem. Natomiast jednak całość ta część retrospekcyjna ma jeden zasadniczy problem, o którym nie mogę za bardzo teraz powiedzieć w części spoilerowej, bezspoilerowej, tak więc odsyłam do obejrzenia odcinka albo powiedzmy słuchania dalej na własną odpowiedzialność, bo teraz przechodzimy do spoilerów. I zacznijmy od tej części gorszej, a mianowicie współczesność. Współczesność, która jest w pewien sposób, powiedziałbym, wydaje mi się strasznie minimalistyczna i kiepsko przemyślana. Znaczy się cały proces przejmowania tego Imperium Jabby, spisków, knowań, zabójców, którzy zostali wysłani teoretycznie przez burmistrza Mos Espy i potem Boba Fett, który przychodzi do tego burmistrza i cała jego rozmowa i potem pojawienie się Huttów. To wszystko jest jakieś takie z jednej strony malutkie, no bo idziesz do burmistrza, burmistrz odsyła cię do burdel mamy z poprzedniego odcinka, burdel mama przekazuje ci informację, że są Huttowie, którzy chcą przejąć schedę po Jabbie, co z tego, że 5 lat temu Jabba już zginął i jakby zabicie Biba Fortuny nie byłoby jakoś problematyczne. Potem spotkanie na ulicy, to wszystko jest w jakiś taki sposób dziecinne, naiwne w pewien sposób. Boba Fett trochę lepiej wychodzi niż w pierwszym odcinku, trochę bardziej w jakiś sposób orientuje się, wydaje mi się, w tych wszystkich zawiłościach politycznych, ale nadal po prostu mam wrażenie, że do tego historycznej części związanej z Tuskenami ten wątek współczesny jest w jakiś sposób trochę na siłę doklejony i najzwyczajniej w świecie mi to nie gra. Nawet jakieś takie drobne pierdoły typu dlaczego nasi bohaterowie wszędzie chodzą do tego burmistrza. No bo co, oni przyjechali na przykład powiedzmy swoim ścigaczem czy tam jakimś statkiem na obrzeża miasta, wysiedli i podeszli na piechotę. Tak samo Huttowie, przepraszam. Cały czas mi się myli Jabbą. Huttowie, którzy idą na gigantycznej lektyce pod niewolnikami. Ja wiem, że to budzi jakby w pewien sposób respekt w jakiś popieprzony sposób, ale czy nie lepiej byłoby, żeby ta lektyka była jakaś latająca, żeby byli gdzieś widoczni ochroniarze? I czemu akurat dopiero po 5 latach przychodzicie w jakiś sposób po tą schedę, po Jabbie? No naprawdę Bib Fortuna był takim potężnym przeciwnikiem? Jakoś to tak wszystko mi się nie zgrywa i strasznie, strasznie mi ten scenariusz Jon Favreau nie podchodzi. Natomiast jednak bardzo cieszy mnie oczywiście fakt tego, że już w poprzednim odcinku mogliśmy zauważyć, ale w tym tym bardziej może mogliśmy zauważyć, że scenarzysta, czy Jon Favreau, czy też twórcy ogólnie tego serialu znają komiksy gwiezdnowojenne, ponieważ tak jak w poprzednim odcinku pojawiły się te bulwy w piasku, które okazały się być czarnym mango, które pierwszy raz pojawiły się w serii komiksowej Star Wars w dzienniku Obi-Wana Kenobiego, tak tutaj mamy Black Krrsantan, czarnego Krysantę, czyli w jaki sposób to się wymawia, czyli Łukiego, który po raz pierwszy, jeżeli dobrze pamiętam, pojawił się w serii komiksowej Darth Vader wraz z Aphrą, potem bujał się w serii komiksowej Star Wars, walczył z Obi-Wanem na Tatooine, potem bujał się z Dr. Aphrą przez długi czas i, że tak powiem, w pewnym momencie ją opuścił, który teraz nadal żyje i służy kolejnym Huttom, co jest niezmiernie mi się podoba. Bardzo, bardzo, bardzo lubię, kiedy drugo-, trzecioplanowe postacie z innych źródeł w logiczny i sensowny sposób są przerzucane do, powiedzmy, innych dzieł, no bo tutaj jakby on jest niewiele starszy w porównaniu, biorąc pod uwagę wiek Wookiech, spokojnie może służyć u Huttów jako łowca nagród, czy też jako, powiedzmy, gladiator, którym jest swoją drogą z przeszłości, więc tutaj super rewelacyjna rzecz, która niesamowicie mi się podoba. Jednak sam wątek ten współczesny mam wrażenie, że jest doklejony. Jakoś za bardzo mi to nie podchodzi, a całe to gadanie, no po prostu jakoś autentycznie nie. Chociaż muszę przyznać, że wątek z wrzuceniem zabójcy do ramy Rancora i zagranie na naszych wspominkach, bo my pamiętamy, że Rancora nie ma, Jest jak najbardziej w porządku, chociaż sam zabójca moim zdaniem zbyt szybko wymiękł, ale dobra, nieważne, to jest mniejsza rzecz. Natomiast przejdźmy teraz do oczywiście głównej części tego odcinka, czyli przeszłości, całego spotkania z Tuskenami, które ogólnie rzecz ujmując bardzo mi się podoba. Po pierwsze, jeżeli oczywiście przymkniemy oko na pewnego rodzaju niespójności fabularne czy też kanoniczne, na zasadzie Pajkowie, którzy po raz kolejny mają inną wersję tych hełmów, bo najpierw tutaj, dziękuję bardzo Bolkowi, mojemu znajomemu, za wyjaśnienie i przypomnienie mi tego, że najpierw w Clone Warsach widzieliśmy ich twarze, potem zostały te twarze wymienione na maski, potem było jeszcze coś innego, no a tutaj znowu mamy kolejną wersję, że maski są zdejmowane i to jest jakaś tam inna twarz. Pomijam fakt tego, że Tuskenowie strzelają ze swoich strzelb i strzelają blasterem, znaczy się energią, a nie kulami zwykłymi, tak jak to powiedziałeś, żeby było w Mrocznym Widmie. To są jakby rzeczy, które jakby mogę przymknąć oko, bo generalnie realizacja tego odcinka, za którą przede wszystkim jest odpowiedzialna Steph Green, która jest reżyserką tego odcinka, daje nam solidną porcję zabawy, zarówno jeżeli chodzi o kulturę Tuskenów, cały dziwny odlot po jaszczurce wciągniętej nosem, wizja tego, że trzeba się udać do jakiegoś świętego drzewa, żeby wyciągnąć kawałek drewna, żeby zbudować sobie, czy tam wyrzeźbić Gaderfi, nadanie Bobie Fetcie jakiegoś symbolu, czy też statusu w całej strukturze, jak i również naprawdę dobrze wyglądający napad na pociąg, który żywcem mi się kojarzył z filmem Lawrence z Arabii, gdzie powiedzmy obcy z zewnątrz prowadzi lud plemienny z pustyni przeciwko jakiemuś tam zagrożeniu okupantowi, w tym przypadku Pajkom. I cała sekwencja ze szkoleniem Tuskenów w lataniu, pokazanie tego, że Tuskenowie nie odnajdują się we współczesnej, powiedzmy, technologii, w nowoczesności i tak dalej, to wszystko jest naprawdę w porządku zrobione. To mi się autentycznie podoba. Tylko problem jest taki, że nie pasuje mi do tego wszystkiego Boba Fett. Żebyście mnie dobrze zrozumieli. Jeżeli bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie ten serial, to okej, możemy w jakiś sposób zaakceptować to, że Boba Fett musi utożsamić się z tymi Tuskenami, zaczyna coś do nich czuć i tak dalej. Tylko stoi dla mnie to w całkowitej opozycji względem tego, jaki do tej pory był Boba Fett. Jaki Boba Fett był w epizodzie 5 i 6. Jakiego Boba Fetta mieliśmy w serii komiksowej War of the Bounty Hunters, w serii Bounty Hunters. Generalnie rzecz ujmując, i ja wiem, oczywiście wiele osób powie mi, że dobrze, ale to są komiksy, nie ma się czym tym przejmować. Jasne, rozumiem, ale z jednej strony twórcy sięgają po komiksy, tak jak mówiłem, Black Krrsanta, oraz sam fakt tego, że no mimo wszystko ja patrzę troszeczkę z nerdowskiego punktu widzenia, Za szybko dla mnie dzieje się ta cała zaprzyjaźnianie się Boby Fetta z Tuskenami. Autentycznie myślałem, że on w pierwszym odcinku będzie bardziej... Znaczy w pierwszym odcinku jeszcze może szuka jakiejś okazji, w drugim odcinku będzie próbował uciec od tych Tuskenów, no bo on się nikim nigdy nie przejmował. On był całkowicie sam, był, tak jak na przykład bardzo dobrze pokazywała ta seria War of the Bounty Hunters, gdzie on po prostu przejmował się tylko swoją nagrodą, wszystkich innych miał gdzieś. Jeżeli trzeba było, był się z rebelią, z imperium, z łowcami nagród, z chatami, z kimkolwiek. On miał swoją robotę, swoją reputację i tyle. Nie wiem, czy to zdanie PTSD w Sarlaccu tak go zmieniło, czy utrata zbroi, czy cokolwiek innego sprawiło. Ciężko jest mi to powiedzieć. I autentycznie nie wiem, co o tym sądzić. Znaczy, nie, mam z tym problem taki, że to nie jest Boba Fett. Paradoksalnie, kiedy przygotowałem się do tej recenzji, stwierdziłem, że o wiele lepiej w tej roli wypadłby The Mandalorian. Gdyby on, powiedzmy, przez jakieś 2-3 odcinki bujał się z Tuskenami, poznawał ich żywot, poznawał ich podobieństwo do Mandalorian, do całych tych wartości, powiedzmy, ich rodzinnych i tak dalej, i tak dalej. No bo Boba Fett jakoś... Dlaczego on nagle ratuje tych ludzi, tych Tuskenów? Dlaczego tak bardzo chce im pomóc? Jakby... Nie rozumiem tego. Trochę jest to dla mnie, powiedziałbym, problematyczne, bo to... No jakoś nie współgra mi to. I problem jest taki, że Boba Fett tą przemianę przechodzi bardzo, bardzo szybko, już w drugim odcinku. I ja rozumiem, zdaję sobie sprawę, że no dobrze, on finalnie ma zostać doprowadzony do tego, jaki jest we współczesności w tym serialu. Ale na chwilę obecną ja tutaj widzę no, drugi odcinek i on już praktycznie nie jest. A pamiętajmy, że on z tymi Tuskenami bujał się ponad 4 lata po tej pustyni, więc o co tu chodzi? Czy jak to będzie wyglądało? Co się stanie z tymi Tuskenami? Na plus oczywiście gigantyczne całe ukazanie różnorodności Tuskenów. To, że tych, których widzimy tutaj, to jest inny klan niż ci, których klasycznych znamy. Tak jak mówiłem, cała ta faza po jaszczurce i tak dalej, dziwne, ale przyjemne. Dobrze zrealizowane sceny walki, dobrze zrealizowana scena nauki jazdy na ścigaczach. Wszystko generalnie rzecz ujmując w tej części starszej się zgrywa. W części nowszej pada mimo wszystko wszystko przez scenariusz, przez pomysł, założenie, który no jest taki ślamazarny, chociaż oczywiście smaczki jak najbardziej na plus. Tylko jakby to jest fajny serial, jeżeli nie patrzymy z perspektywy Boby Fetta, bo im bardziej się zastanawiam i tak jak pierwszy odcinek z każdym dniem coraz gorzej leżał w mojej głowie i zupełnie inaczej bym do niego podchodził niż podchodziłem ostatnio, ale nie zmieniam swoich recenzji, tych, które rzuciłem na kanał. To jest spin-off Mandalorianina, który byłby dobry, gdyby był o Mandalorianinie albo o jakimś losowym łowcy nagród, a nie o Bobie Fetcie, bo za bardzo tutaj mamy zupełnie inny obraz który jest do zaakceptowania moim zdaniem tylko i wyłącznie w momencie wtedy, kiedy zapomnimy o Bobie Fetcie wcześniej. Tak, jeżeli zakładamy, że pierwszy raz Boba Fetta poznajemy, kiedy jest w środku Sarlacca w tym serialu, no to okej, to może przejść, ale jakoś po prostu ciężko, ciężko jest mi to przełknąć na tą chwilę i mimo wszystko, jakkolwiek solidny jest ten drugi odcinek, no na razie jako całościowo w serial nie ma, powiedziałbym, szału. Ot, jest fajne oglądanko, fajnie, że twórcy postanowili dać nieco więcej czasu antenowego, żeby dopracować niektóre wątki, chociaż nie wszystkie, żeby bardziej to zaprezentować, kultura Tuskenów jak najbardziej na plus, ale generalnie rzecz ujmując dostajemy na razie średnią, powiedziałbym, rozrywkę, która absolutnie nie jest jakoś wybitna serialowo, Gwiezdnowojennie jak najbardziej jest ciekawie, no ale wydaje mi się, że nie tylko pod tym względem seriale gwiezdnowojenne powinny robić robotę. Zobaczymy oczywiście, zostało nam jeszcze kilka odcinków, zobaczymy, jak to się wszystko ułoży i mam nadzieję, że będzie tylko i wyłącznie lepiej. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Oczywiście zachęcam do komentowania, dyskutowania, tylko bardzo serdecznie proszę kulturalnie i pamiętajcie, biorąc pod uwagę, co ostatnio działo się w internecie na skutek reakcji po pierwszym odcinku, pamiętajcie, że inni ludzie mogą mieć różne opinie i nie ma w tym absolutnie nic złego. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Do usłyszenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć! Na razie.